Witam Was w Świątyni Burz w kolejnym podcaście. Um, chciałbym Wam przedstawić uh, pokrótce um, magiczne właściwości uh, niektórych drzew, które um, są dość istotne um, w magii. I bez zbędnego przedłużania uh, przejdę do rzeczy. Zacznijmy sobie od brzozy. Tradycyjna miotła czarownicy wykonana jest z gałązek brzozy. Jeśli chodzi o zastosowanie magiczne, brzoza wiąże się z oczyszczaniem fizycznym i energetycznym oraz ochroną. Ma również związek z dziećmi. Dawniej kołyski często były wykonywane właśnie z drewna brzozowego. Kolejnym drzewem jest dąb. Jest jednym z najważniejszych drzew w tradycji ludowej. Przypisuje się mu magiczne właściwości związane z obroną, burzą, siłą, odwagą, uzdrawianiem, długowiecznością, ochroną i szczęściem. Jego drewno jest bardzo mocne i znane z dużej wytrzymałości oraz twardości. Dlatego też dąb wykorzystuje się w budownictwie mieszkaniowym i szkutnictwie. Kory dębu używa się do garbowania skóry oraz jako barwnika. Żołędzie, czyli po prostu owoce dębu, są symbolami płodności, a jemioła rosnąca na dębach uważana była przez druidów za szczególnie silną i odgrywała istotną rolę w ich praktykach magicznych. Klon. Klon jest kolejnym popularnym drzewem używanym do produkcji mebli oraz do różnego rodzaju wyrobów rzemieślniczych. Stanowi również źródło barwnika i cukru klonowego. Przypisuje mu się magiczne właściwości związane z miłością, dobrobytem, życiem i zdrowiem oraz ogólną obfitością.
Sosna. Powszechnie stosowana w budownictwie sosna jest jednym z najczęściej występujących drzew w Europie i Ameryce Północnej. Bursztyn, jeden z najbardziej magicznych klejnotów, to skamieniała żywica oczywiście sosnowa. Olejek sosnowy jest używany do produkcji środków czyszczących. W magii sosna służy oczyszczaniu fizycznemu i energetycznemu, uzdrawianiu, do rozjaśniania umysłu, przy dobrobycie i ochronie przed złem. Teraz taka, taki miks drzew z rodziny cyprysowatych, czyli żywotnik, cyprysik i jałowiec. Uznawany przez wiele kultur za magiczne i potężne. Są od wieków znane ze względu na swoje właściwości ochronne, a także zdolność odstraszania owadów i szkodników. Dzięki aromatycznemu zapachowi często składano je w ofierze podczas rytuałów. W magii cyprysowate wiążą się z uzdrawianiem, duchowością, oczyszczaniem, ochroną, dobrobytem i harmonią. Jarząb pospolity. Często uznawana jest albo za ulubioną, albo za znienawidzoną roślinę czarownic i wróżek. W magii służy rozwijaniu mocy psychicznych, wróżeniu, uzdrawianiu, ochronie przed złem, a także pokojowi, kreatywności, sukcesowi, zmianie i transformacji. Topola. Hmm, przypisuje się jej magiczne właściwości związane z dobrobytem, komunikacją, a także z egzorcyzmami i oczyszczaniem. Jesion. Jest jednym z drzew uważanych przez niektóre kultury europejskie za drzewo świata. Jego magiczne właściwości wiążą się z wodą, siłą, intelektem, siłą woli, ochroną, sprawiedliwością, równowagą i harmonią, zręcznością, podróżami, pogodą oraz mądrością.
Kolejnym drzewem to wierzba biała, zwana również jako wierzba płacząca. Kojarzona jest z księżycem, gdyż bardzo przyciąga ją woda i często rośnie w pobliżu zbiorników wodnych. W folklorze wiąże się z boginią i kobiecymi cyklami. Dzięki temu, że jej gałęzie mają niezwykłą zdolność regeneracji, wierzba jest również związana ze wzrostem i odnowieniem. W magii służy miłości, spokojowi, harmonii, ochronie i uzdrawianiu. Bez czarny, zwany również drzewem czarownic. Mówi się, że osoba, która nie poprosi tego drzewa trzykrotnie o pozwolenie na zebranie jakiejkolwiek jego części, będzie miała pecha. Folklor łączy bez czarne z aspektem starej bogini oraz czarownicami, dlatego też rzadko używano tego drzewa do wytwarzania mebli lub jako drewna opałowego z obawy przed wywołaniem ich gniewu. Magiczne właściwości bzu czarnego wiążą się z ochroną, szczególnie przed uderzeniem pioruna, dobrobytem i uzdrawianiem. Bez czarny jest też drzewem pani Hekate, jest niejako związane um, ze światem podziemnym. Następnie mamy wiciokrzew. Um, związany ze stanami liminalnymi lub przejściowymi. W magii kojarzony jest ze świadomością parapsychiczną, harmonią, uzdrowieniem, dobrobytem i szczęściem. Jabłoń. Mm. Mm. Kojarzona jest z życiem, długowiecznością i płodnością. Mm. W folklorze jabłko łączy się z życiem pozagrobowym, kreatywnością i innym światem. Przypisuje się jej takie magiczne właściwości, które są związane z miłością, uzdrawianiem, harmonią i długowiecznością. Oczar wirginijski, zwany również orzechem czarnoksięskim.
W magii wiąże się głównie z ochroną, uzdrawianiem i pokojem. Cis pospolity, który jest trujący, kojarzony jest ze śmiercią. Często pojawia się w tradycji ludowej związanej z czarownictwem i naturalną magią. Magia wiąże się z duchami, zaświatami. Cis jest um, połączeniem śmierci, ale także i um, życia, zmartwychwstania. Kolejne drzewo to głóg. A jego magiczne właściwości wiążą się z płodnością, harmonią, szczęściem, zaświatami, a także ochroną. I a, ostatnie drzewo, które bym chciał przedstawić, to leszczyna, która jest kojarzona z mądrością. Na przykład z leszczyną związani są tacy bogowie jak Thor, Brigid czy Apollo. Właściwości leszczyny wiążą się ze szczęściem, płodnością, ochroną, no ogólnie ze spełnianiem marzeń. To tak króciutko przedstawiłem kilka przykładów drzew, które mają jakieś znaczenie w magii. I myślę, że w tym podcaście to by było na tyle. Mam nadzieję, że e, niniejszy podcast Was zainteresował. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, dania łapkę w górę, jeśli się podobało. I do następnego odcinka. Cześć.